Mały gamoniu.
Gamoniu. Nie boi się Ambra.
Ona się, a ona się, ona się nigdy nie bała Ambra, ona raczej go chce kopnąć.
Przyzwyczajona jest do Ale wrąbała.
Ale ty ciamkasz? Nic kultury nie masz przy stole.
Proszę. Palców nie ciapnęła. To jest nasza sąsiadka. Ma na imię Maja. Przywitaj się. E, zanim kupiliśmy działkę, pasła się tutaj u nas. Przez no, dość długi czas. <laughs> Dobrze nam nawiozła ziemię. Jesteśmy jej z tego, z tego względu bardzo zadowoleni. A teraz gościnnie jest obok nas. E, urozmaica nam krajobraz. <laughs> Wiesz co, ona ma tutaj good girl. Super, Amber, brawo. Ty słuchaj, znalazła gniazdo nornic. Trzy znalazła. Dwie na zewnątrz i jedna chyba jeszcze taka w środku jest. No naprawdę, taki dół wykopała. Amber, brawo, ja nie widziałam, że ty jesteś psem myśliwskim. No super. A ty czemu nie pomagasz? Czy co, stróżujesz, tak, żeby już nie uciekły?
<laughs> Szczękę walnęła.
Kto oberwał tym razem?
Teraz sama ta się zaorała. Ale szybko kuma i szybko się uczy. To jest niesamowite. Tylko że trzeba <laughs> jakby konsekwentnym być do tego złodzieja. To śmieszy w sumie.
No, no złodziej.
A ta znowu to tylko do żarcia i do, do wyłudzenia.
No. Ej, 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 ej.
Prawdziwy pies Który nas uwielbia po prostu. Robi wszystko, co chcemy, grzeczna, ułożona, a i też trochę zwariowana, tak tyci tyci. I strachliwa przed tym potworem.
<laughs>
<laughs> Nawet ja się trochę boję. Nawet ja się trochę boję. Szczeniaku paprochu ty.
Hmm.
Szczeniaku paprochu.
Dobra, nie zepsuj psa.
Nie zepsuj psa. Koniec.
Thanos, facet jesteś czy baba?
Koniec.
Wstawaj.
No, jestem mały, chcę się bawić.
No, Thanos.
No.
Co to jest? Speak, Amber. Amber, speak.
Au. Ej. Very don't. Ty widziałaś? Alert to ona ma dobry.
Mhm. Amber, coś ci wisi. Ogarnij się, dziewczyno. <laughs> Dyzio może cię ogląda. No zobacz, jak ty wyglądasz. Co robiłaś? Nornic szukałaś? Myszy szukałaś? Tak zjada, że w pozycji leżącej pije. <laughs> No, jeszcze raz, no. Kulfona umyj. E, tam mamo gadasz. I tak nieźle wyglądam. No i tyle miałam wam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.